No to witam Was w części drugiej montażu wiązki, którą tak naprawdę już tutaj położyłem. Sprawa wygląda w ten sposób. Roboty było dużo, w takim sensie, że trzeba mieć dwie ręce, fajnie by było mieć trzy ręce i po dwa łokcie w każdej. W każdym razie udało mi się to zrobić, kręciłem co się dało, ale na anglojęzyczny kanał, no musicie mi wybaczyć, ale tamten kanał ma troszkę większą oglądalność, zarabia. Musiałem podjąć decyzję, żeby się tutaj jakoś czasowo zmieścić, więc zachęcam Was do obejrzenia tej anglojęzycznej części, tego poradnika anglojęzycznego. Generalnie pokazałem tam wszystko, co jest istotne. No, może nie 100%, ale wszystko to, co mi się udało nakręcić. No niestety nie mam operatora kamery, który mógłby za mną chodzić. Przeprowadzę Was w skrócie przez to, co tutaj jest, bo obrazek tutaj może jest <laughs> troszkę dramatyczny. Tych elementów jest trochę, bo zajmują pół miejsca parkingowego. No, mam samochód w kombi, więc tych elementów jest tutaj troszeczkę więcej. Tak naprawdę to, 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 to i to. To jest bagażnik, więc tutaj 1/3 nam tak naprawdę odpada. Wyrzuciłem sobie kanapę, żeby się tam dostać. Półka bagażnika też jest zdjęta. Trzeba było oczywiście rozebrać troszeczkę przodu i troszeczkę boku. No i oczywiście musiałem zdjąć to, tylko to już mam założone, bo dnia pierwszego chciałem to już mieć tak naprawdę zrobione. Zacząłem wiązkę zakładać z tej strony i podążałem w stronę przodu. W każdym razie, żeby to zdjąć, to wystarczy szarpnąć tu. 4 chyba zaczepy, jeżeli dobrze pamiętam. Później to, dwa klipsy, tam tak samo dwa klipsy. Jak to odejdzie, szarpiemy to w bok, jak to odejdzie, to to się później wysuwa w dół. Tu też jest jeszcze klips. Tutaj mamy 4 śruby, dwie są w miarę dobrze widoczne. Jedna i gdzieś tu jest druga, tylko jest ciemno. A dwie pozostałe są schowane tutaj. Reszta jest na klipsach, więc wystarczy szarpnąć. Najlepiej chyba było sobie zacząć z tego miejsca. Jak tutaj się szarpnęło i było tam już na tyle miejsca, żeby wsadzić dłoń, to już to szło. Nie było problemów. W każdym razie wywaliłem sobie stary emblemacik. On się trzyma na 3 śrubach i jak je poluzujecie, to tylko go delikatnie przekręcacie. Teraz nie pamiętam, czy w lewo, czy w prawo, ale to widać. Generalnie zrzucacie go. Jest tam wężyk odprowadzający tutaj wodę. Też go musicie sobie odpiąć delikatnie, bo się to łamie. Jest kostka do switcha od otwierania bagażnika, którą sobie odpinacie. Wrzucacie nową kamerę, w sensie nowy emblemat z kamerą. Tam się trzeba podpiąć wiązką, którą kupiłem na AliExpress. Będzie podlinkowana oczywiście w opisie pod filmem. Wiązka jest spoko, trzeba było tam tylko tak naprawdę dwa kable dołożyć, ponieważ wiązka jest uniwersalna do Golfów i do Passatów, a jest między tymi autami różnica, jeżeli chodzi o dwa przewody, są czasami zamienione miejscami. Dlatego kostka i te przewody nie są ze sobą połączone. Trzeba zobaczyć, jak to wygląda u Was, który kolor jest na którym pinie. Jest to tam w tym anglojęzycznym filmie pokazane. I sobie tam to odpowiednio wpiąć. Wpinacie sobie do tej kostki tę nową wiązkę, podpinacie obraz z kamery, podpinacie komunikację i zasilanie do kamery, podpinacie komunikację i zasilanie do mechanizmu, który tym emblematem sobie tam rusza. Układałem sobie te przewody tu, tu, tu. Tutaj szła jakaś wiązka fabryczna, nie pamiętam tak naprawdę od czego. I przeszedłem przez tę przelotkę. Ją się dość łatwo ściąga, tak naprawdę jak będziecie mieć zdjęte plastiki, ten i ten, aha, no ten też się łatwo ściąga, bo tutaj wystarczy podłożyć palec, szarpnąć jednym ruchem, jedną ręką w dół. Nie będę tego teraz robił, bo więcej czasu zajmuje tak naprawdę ułożenie później uszczelek. Jak już to sobie zrzucicie, to odpinacie sobie tę przelotkę tu i tu, żeby ona sobie tak luźno leżała. Ja sobie przeplotłem kabelek, jakiś pojedynczy przewód, który miał w środku drut, żeby był na tyle sztywny, żeby się go dało bez problemu przepleść. Taśmą sobie przyczepiłem tę nową wiązkę i poprzeciągałem. Ważne, żeby sobie tutaj tę wiązkę puszczając, najpierw przeprowadzić przez otwór i wyprowadzić tu, a później dopiero przeciągać, bo jeżeli zaczniecie tak jak ja, oczywiście z głupoty, przez to tutaj przeciągać, to później będziecie musieli te wszystkie cztery kostki, które trzeba tam podpiąć, przepuścić sobie tędy i iść w tamtą stronę. Także chyba lepiej będzie zacząć od podpięcia, ułożenia tych kabli, przerzucenia ich tędy i puszczenia przez przelotkę. Później popełniłem oczywiście kilka błędów, z których się tłumaczyłem, bo chciałem początkowo iść tędy, co było błędem. Tam nie ma na to miejsca. A jeżeli nawet uda wam się przecisnąć kable, to jest ryzyko, że złamiecie któryś przewód. No bez sensu, wiązka by była wtedy zniszczona i szukaj, co się złamało. Także zszedłem tu na dół, tu na dół, tu mi wyszła ta wiązka. Teraz jej tutaj nie widać, bo jest ładnie ułożona, ale sobie ją tutaj wyciągnąłem. Najlepiej by było tak naprawdę cały ten boczek zrzucić, ale nie miałem do tego ani serca, ani siły, ani cierpliwości, więc sobie zrzuciłem oparcie. Może przejdę z tej strony. Położyłem sobie oparcie, zdjąłem sobie tutaj ten boczek również. I tu jest taka gruba wiązka, która elegancko tam podąża. Tym moim metrowym drutem tak naprawdę jak tam sobie sięgnąłem, wyszedł mi ten drut z tamtej strony, mogłem go chwycić znowu taśmą, przeciągnąć i jakoś to poszło. Tutaj widzicie tę wiązkę zresztą, jest chwycona w kilku miejscach, żeby nie trzeszczała. Fajna jest cała w oplocie. Poszło, poszło, poszło. Tutaj te elementy też oczywiście trzeba było zdjąć. Wszystko jest praktycznie, wszystko jest na zatrzaskach. Chyba tylko tutaj gdzieś jest jedna śruba. Tu wkręciłem ją sobie, żeby nie zgubić, w sensie nakrętkę wkręciłem, żeby jej nie zgubić. Tutaj trzeba było zdemontować parę rzeczy. To też wszystko się trzyma na zatrzaskach. Do wyjęcia jednostki potrzebne są wyjmaki, te specjalne klucze, które leżą. Tu mam dwa z nich. Jednostka wtedy wychodzi też bez problemu.
Tam się trzeba podpiąć do quadlocka. No i powiem Wam tak, na tym etapie jesteście już dość daleko. Do quadlocka trzeba podpiąć po pierwsze obraz z kamery. O Jezu, ale jest mocne światło dzisiaj. Obraz z kamery, który tam wchodzi do niebieskiej kostki, pin 6 i pin 12. Trzeba wpiąć się w komunikację CAN bus. To też jest pin 6 i pin 12, tylko kostki chyba szarej, jeżeli dobrze pamiętam. Tam trzeba zrobić taką przelotkę, znaczy taki rozgałęźnik. Normalnie wchodzi wiązka z samochodu do jednostki, musicie to wypiąć z tej jednostki, wpiąć w rozgałęźnik, z powrotem podpiąć jedną część do jednostki, żeby miała kontakt z samochodem, a druga część rozgałęźnika idzie tam do kamery. I kolejnym elementem było jeszcze przeciągnięcie przewodu na drugą stronę, bo musimy jeszcze podać zasilanie i tam się podpinało to do skrzynki z bezpiecznikami. Pozwólcie, że przejdę. To była ta część skomplikowana również i wygląda to tutaj tak. Też oczywiście zdemontowałem. Zatrzaski, zatrzaski, zatrzaski. Tu chyba była śruba, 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 ze 4 śruby, żeby ten element zrzucić. I oczywiście masa zatrzasków, jak to w Volkswagenie. I tu mamy skrzynkę z bezpiecznikami. Przepraszam Was za bałagan, bo mam tutaj jakieś fuse tapy do kamery. W każdym razie, jeżeli chcecie robić to zgodnie ze sztuką, to powinniście zrzucić całą skrzynkę z bezpiecznikami, żeby się dostać do niej od tyłu i tam się wpina ten dodatkowy obwód, ten konektor, który tutaj będzie wystawał. To jest pin 18, jeżeli się nie mylę teraz. W każdym razie poradziłem sobie troszeczkę inaczej, bo jestem oczywiście leniwy. Nie chciało mi się tego wszystkiego demontować, <laughs> więc sobie sam utrudniłem. W każdym razie bierzecie sobie kawałek trytki, opaski zaciskowej, przeplatacie przez puste miejsce. Fajnie, jakby to była przynajmniej półmetrowa i dość wąska. Wiem, że takich rzeczy prawdopodobnie nie znajdziecie u siebie w śmieciach, ale ja coś na ten wymiar znalazłem. Przepuściłem to na drugą stronę. Wyciągnąłem to z tej strony. Tutaj cały czas to wystawała końcóweczka. Tę trytkę wpiąłem w ten konektor, który mi tutaj wchodził. Całość wciągnąłem z powrotem. Przy okazji ta skrzynka z bezpiecznikami, ona się trzyma na 3 zatrzaski. Jak się poluzuje, to ta skrzynka się wysuwa lekko do przodu, wystarczająco, aby tutaj odblokować taką blokadę fioletową. Jest taki mały dings, że go tak nazwę, który trzeba wysunąć sobie w lewo, żeby móc tam dołożyć kolejny obwód. I z tym wysuniętym, z tym odblokowanym, z tą trytką pociągnąłem tak naprawdę i ten konektorek wskoczył sobie na miejsce. Udało mi się za drugim razem, także w tej anglojęzycznej wersji sobie to na pewno będziecie mogli zobaczyć. No i co? Na tym etapie wsadziłem sobie bezpiecznik. To jest bezpiecznik, aha, nie widać go tu, bo jest schowany za full stopem, 7,5 ampera. Sprawdziłem, czy to wszystko działa. Ciekawostka, bez tego zasilania nie będziecie w stanie otworzyć bagażnika z emblematu. Dalej możecie to zrobić kluczykiem, jeżeli naciśniecie i przytrzymacie na pilocie otwieranie bagażnika. W każdym razie na tym etapie sprawdziłem, czy wszystko aby na pewno działa.
I działało bez problemu, a w kolejnej części pokażę Wam, jak to wszystko zakodować, żeby to śmigało. Będę to robił przy pomocy OBD11, ale VCDS-em ogarnie się dokładnie to samo, bo procedury są identyczne, niezależnie od tego, jakiego narzędzia diagnostycznego używacie. To nie są rzeczy specyficzne dla OBD11, to są po prostu rzeczy specyficzne dla tego samochodu. A komputer diagnostyczny, którym się łączycie, jest tak naprawdę dość mało istotny. Po prostu powinien pozwalać Wam zmieniać kanały adaptacji, zmienić kodowania, a całe to przedsięwzięcie odbywa się tak naprawdę tam w sterowniku w samochodzie, a komputer diagnostyczny, który trzymacie w ręce, jest tylko terminalem, który się łączy z tym, co się będzie działo w tym pojeździe. Także czy używacie OBD11 czy VCDS-a, różnica jest tak naprawdę tylko w interfejsie, w tym, jak to graficznie wygląda, ale cała procedura będzie przebiegała w ten sam sposób. Dobra, troszkę się rozgadałem. Przepraszam Was, że pokazuję Wam tak naprawdę już tutaj prawie na gotowe. Zaraz to będę składał, żeby mieć ten samochód, że tak powiem, dostępny, bo od 2 dni tutaj stoi i tak naprawdę nie jeżdżę nim. W każdym razie zapraszam Was później na część trzecią z kodowaniem, no i Wam pokażę, mam nadzieję, jak to wszystko poprawnie działa. Jest wszystko ładnie złożone. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki, do zobaczenia.